Dobry wieczór, Weronika Zając z tej strony TVreklama. Jesteśmy na pierwszej gali As- Alkomaster, a wraz ze mną jeden ze zwycięzców, Alan Kwieciński. Hej!
Hej.
Jak się czujesz po wygranej? Czy to było pewne?
Powiem ci tak.
Jest już ciężko, co? Jest już ciężko. No dobra.
Jest ciężko z tego względu, że nie sądziłem, że ten alkohol będzie tak mocny.
Okej, a co było najgorsze w konkurencji?
No oczywiście baranie jaja.
A najłatwiejsze?
Owijanie mumia.
No dobra, teraz widzę, że jesteś wyczerpany. Także mam tylko pytanie, czy będziesz miał siłę, aby zmierzyć się z Adrianem Ciosem? Jaki jest twój stosunek do tego?
A ten cios? To dla mnie jest jeden cios.
Jeden cios i po nim? Jak to wygląda?
Tak. Oczywiście, że tak.
Od czego zaczął się wasz konflikt?
Dla mnie to jest szmata zwykła.
No dobra, to jest tak, że wcześniej po prostu się posprzeczaliście, czy od czego to się zaczęło, że macie wrogie stosunki?
Słuchaj, jeżeli ja udzielam wywiadu, a ktoś obok się wpierdziela na siłę, ja mówię do niego: ogarnij, bo chcę udzielić wywiadu, bo nie mogę sk- skoncentrować myśli swoich. On dalej. No to mówię do gościa, ja chcę udzielić wywiadu, nie? A on, wiesz, hura bura, wiesz, hura bura i tak dalej. I od tego zaczęła się na, nasza potyczka.
To możliwe, że zobaczymy was w Fame M M A, czy może gdzieś indziej?
Nie, dla niego to jest fame, a to jest dla niego dużo za dużo. On se, ku, on se kupił Instagrama i tak dalej, więc yy, musi trochę kurwa urosnąć.
Skąd wiesz, że kupił sobie Instagrama?
<laughs> Każdy o tym mówi.
Okej, a powiedz mi, czy zmierzyłbyś się z nim w pojedynku na Alkomaster dwójce?
Jak najbardziej. Bo ja po, pokonałem yy, włodarza, no to dla, dla mnie
Czyli rozumiem, że nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych.
Warsaw Shore.
Okej, czyli po prostu Warsaw Shore to była prawdziwa szkoła życia, czyli to jest tak, że możesz zrobić już wszystko?
Jeżeli chodzi o Warsaw Shore, to mnie zajebiście przygotowało do, do tej właśnie konkurencji.
Okej, a gdzie jeszcze możemy cię zobaczyć w najbliższej przyszłości? Na jakich może galach? Może coś zdradzisz, jakiś sekretny projekt?
Jeżeli chodzi o ten rok, to, to go właśnie powoli zamykam. A jeżeli chodzi o nowy rok, to będzie się naprawdę mocno działo. Jeżeli chodzi o moją osobę. Mocno będzie się działo. I obiecuję, że nieraz się spotkamy.
Okej, no dobrze, także trzymam za słowo. Ze mną był Alan Kwieciński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.